Dzień dobry, kłaniam się nisko. Dzisiaj Volkswagen Golf w wersji Special. Nie wiem, co to znaczy. No tak, widzicie to odwrotnie, debilu. No, Special tu jest napisane, ale jedyną rzecz, jaką ja znam z takim napisem, to piwo. Golfik czwóreczka z silnikiem benzynowym o pojemności 1,4 litra. No wiecie, taki litraż to jest dobry na imprezę w sobotę ze szwagrem. Zatem no dyplomatycznie wam powiem, że ten samochód no zapewnia jakąś tam dynamikę, natomiast sportowcem raczej nigdy nie będzie. Do jeżdżenia po mieście, do pracy, do sklepu po prostu więcej nie trzeba. To nie zesrałem się, tylko fotel wskoczył na miejsce. Słuchajcie, pomacajmy sobie materiały w tym samochodzie, ale zanim macanko, to zapraszam Was w kartę po prawej stronie na górze, bo ostatni materiał, jaki dodałem na kanał, był z Audi A3 8L, czyli z siostrą bliźniaczką Golfa 4. I troszeczkę tutaj siłą rzeczy nie unikniemy porównań, no bo jest to samochód na tej samej płycie podłogowej. Dobra, zacznijmy sobie macanko od boczka drzwi kierowcy. Ten materiał tutaj jest przyjemny w dotyku, natomiast on jest twardy, tu się zupełnie nic nie ugina. Mamy metalową klameczkę, regulowane elektrycznie lustereczka, poniżej też twardy plastik, troszeczkę tapicerki na boczku, natomiast ten podłokietnik tutaj w ogóle nie jest miękki, nawet oni nie udawali, że to ma w jakikolwiek sposób się uginać, po prostu jest maksymalnie twarde. To jest takie, no, po niemiecku zrobione, no taki standardowy Volkswagen z tamtych lat, jest troszeczkę czarno i smutno. No ten boczek jest zdecydowanie gorzej wykonany niż w Audi A3 8L, zwłaszcza że tutaj nie wykorzystali tej przestrzeni na schoweczek, a w Audi zrobili. Natomiast ten schoweczek tutaj w Golfie jest dwa razy większy, bo w Audi wchodziły dwa paluszki, a tutaj wchodzą cztery. No i jest też gorzej wykończony, bo jest w 100% z plastiku. Deska rozdzielcza jest przyjemna w dotyku, bardzo mięciutka, ugina się to pod palcem, znaczy bardzo mięciutka, no ugina się to pod palcem, umówmy się. Tutaj mamy linię rozdzielającą miękki materiał od ultra twardych. No tutaj już niestety nic nam się nie ugina, co najwyżej może przy takim macanku coś zaskrzypieć. Bardzo wielkie guziki, jak dla ślepych ludzi, po prostu one są wielkości pudełka po zapałkach. O, fajnie się to klika. Luks. Poniżej mamy cup holdery, które tutaj na patencie są zamykane. Ten patent kosztuje 1 zł, także według mnie to uczciwa cena. No wiecie, jak coś się stanie, to czasami nie do końca działa tak, jak chcielibyśmy. Stało się. Cyk. Teraz trzeba tylko uważać, żeby tej złotówy nie wcięło, no bo to jednak pieniążki. Jeszcze dwie takie złotóweczki i możemy poprawić sobie humorek jakimś drobnym, złotawym trunkiem.
No wykonane to jest tak średnio, natomiast spełnia funkcję. Wiem, że incydentalnie da się to zamknąć tak jak należy. Ale patrz, kurwa! Słuchajcie, tutaj mamy taki wczesny model radia 2 DIN, bo tutaj jest oddzielny napęd CD do radia, które standardowo wyposażone jest w kasetę. To działa spoko. Powiem Wam szczerze, że to audio... Ja nie mam za dużych wymagań co do tego samochodu i to audio jest spoko. Fajnie gra, ma jakieś tam basy. Także myślę, że nie ma na co narzekać. Panel klimatyzacji, no prościej się chyba nie da, ale w ogóle śmieszne jest to, że ten panel ma 20 lat albo i więcej i kupujecie teraz Fabię i macie taki sam, tylko troszeczkę inne gałeczki, ale generalnie niczym się nie różniący. Gałka nawiązująca do piłeczki golfowej, no bo wiadomo, przecież to jest golfik, ale ten wybierak jest mechaniczny, aż normalnie w nogach czuję. <laughs> Poniżej mamy zamykaną popielniczkę i zapalniczkę. Tu jest zamykanie, natomiast tutaj jest coś wsadzone, ja po prostu nie mam takiej siły, żeby to wyjąć, także niech będzie, że wiecie, o co chodzi. Oczywiście jest tutaj to wszystko mocno porysowane, bo zastosowany został tu ten materiał, który był w Audi A6 C5 na przykład na przełącznikach szyb i to się strasznie wyciera, taki gumowany plastik. No po nim bardzo widać jakby zużycie samochodu. Zabawne jest dla mnie otwieranie tego wlewu paliwa, nie? Że nie ma tej klapki takiej pyk, pyk, tylko na guzik. Po co? Jakby. Przecież to trzeba zrobić silniczek, guzik. I co to było tańsze od takiej klikanej klapeczki? Dlaczego oni to tak zrobili? Jedno zasadnicze pytanie ciśnie mi się na usta. Po chuj! Przegródka jedna, druga i tutaj bardzo dużo pieniążków. No tu pewnie zdyszkę bym wygrzebał. Schoweczek przed pasażerem zamykany na kluczyk. W środku, o, tak. No, nie wiem, jak to powiedzieć. No dosyć mały, ale ustawny. Na dole tutaj jakaś guma, a plecki są z zamszyku. Tutaj też zamszyk, no i miejsce na książki. Fajniutko. O, spoko. Twarde. W przeciwieństwie do Audi A3 nie mamy na przykład schowka tutaj. Troszeczkę gorzej jest wykończony samochód, bo no ten akurat jest czarny z zewnątrz, więc nie wiem, czy zrozumiecie, o co mi chodzi. Po prostu we wnętrzu samochodu widać jego kolor nadwozia. No to jest troszkę słabe i względem Audi A3 jest taka różnica, że tutaj widać też progi. W Audi jest to wszystko fajnie tak plastikiem zrobione, a tutaj no musieli to jakoś odróżnić i tutaj jest tylko kawałek. Ale z drugiej strony zobacz to. W Audi A3 ten słupek był z plastiku, a tutaj masz tapicerowany. Nawet tapicerowany słupek C. Podsufitka jest mega miękka w dotyku, lepsza niż w Audi.
Cykor łapki miękko opadające, daszki mięciutkie, podświetlane. Oczywiście dwie sztuki, no to już nie chodzi, nieważne. Lampeczka fajna, żarówkowa, cyk, cyk. Regulowany punkt pasa. Kierownica. Ona generalnie wygląda w porządku. Zobaczcie, że auto ma 312 tysięcy przebiegu, a ta kierownica ma chropę, jakby była nowa. Zegary bardzo proste, prościej się chyba nie da. Mamy jakiś podstawowy komputer pokładowy pokazujący temperaturę i spalanie. Spalanie. O, to nie taki podstawowy. Komputer pokładowy w WAG-u obsługujemy z tamtych lat oczywiście takimi tutaj pyk, pyk, pyk. I sporo osób nie wie, że tutaj pod spodem też jest takie coś pyk, pyk, co robi, nie? Wtedy tutaj patrz, masz taką dwójeczkę albo jedyneczkę. I to działa na takiej zasadzie, że ta jedyneczka jest komputerem, który, ale teraz to troszeczkę mogę bzdur powiedzieć, także zweryfikujcie te dane, że jak jest tutaj jedyneczka, to ona działa do 2 godzin albo do iluś tam odpaleń czy zamknięcia auta. Później ona się resetuje, natomiast dwójka jest zawsze zapamiętywana. Jakby samo się to nie resetuje, widzicie, 95 godzin jazdy i samochód spala średnio, jeżdżony wyłącznie po mieście, 7,4 litra. Wracając do tej kierownicy, ona spoko leży w dłoniach, ale jest minimalnie cieńsza niż w Audi A3. Manetki są takie same jak w Audi, bardzo dobrej jakości, przyjemne w dotyku, takie macie wrażenie, że to jest coś naprawdę porządnego. Największa różnica między Golfem 4 a Audi A3 8L to pozycja za kierownicą. Mimo że ten samochód jest zbudowany niby na tej samej płycie podłogowej, to tutaj siedzi się zupełnie, zupełnie inaczej. Siedzimy zdecydowanie wyżej niż w Audi i mamy wrażenie, że ta deska jest taka niska, nie? Takie jest wrażenie. W Audi to siedzisz troszeczkę jak w czołgu. Masz wrażenie, że widać co najwyżej tobie oczy, jak ktoś ciebie widzi z naprzeciwka. A tutaj tak siedzimy, że masz wrażenie, że tak do cycków, nie? Fajne, głębokie fotele, które mają bardzo dobre trzymanie boczne. Zobaczcie, jaka jest ładna tapicerka w tym samochodzie, dwukolorowa, bardzo jest przyjemna w dotyku. I cyk, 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 cyk. I sobie siedzisz. Podłokietniczek luks i zobacz to. Pa. Trzydrzwiowe auto. Golf. Czyli teoretycznie gorszy niż Audi. A w Audi podłokietnika nie było. A tutaj jest nie dość, że on jest, to zobacz, jak on jest wykonany. Szeroki, względnie mięciutki, ale zobacz to, pa, pa. Przecież to jest wykonane lepiej niż w Mercedesie S-klasy. Zamszyk, kurwa, to jest milutkie w dotyku, ale pato, oni nawet klapę zrobili z tego zamszyku. Dobra, sprawdźmy sobie miejsce. Ej, tu jest więcej miejsca niż w Audi A3.
No i tak jak w Audi, wszystko wykonane i wykończone tak jak być powinno. Chromowany ten drucik, nie wiem jak to się nazywa. Te zawiasy porządne, tu plasticzki, tu plasticzki, tu. No kurde. Jest wykonany ten samochód naprawdę na bardzo dobrym poziomie, a ja cały czas się podniecam takimi rzeczami tylko ze względu na to, że to jest hatchback. Tutaj się takich rzeczy po prostu nie wymaga, a one tutaj są. Półeczka tapicerowana, no taka względem Audi A3, no cały czas będę porównywał siłą rzeczy, no jest gorszej jakości. I gorszej jakości też są dywany na podłodze. W Audi to taki naprawdę mięciutki dywanik, a tutaj taka no szorstka szmata. <laughs> W skrócie. Dobra, wyłażę stąd. Idziemy, kurwa, zobaczyć bagażnik. To nawet ładnie wygląda. W dotyku takie trochę szorstkawe. Gorszej jakości niż w Audi A3. No, kółko jest, podnośniczek jest. Pojemność bagażnika macie tutaj. Półeczka. Jaki fajny dźwięk. Test wsiadania z kapeluszem. O, dotknęło. Lipa nieznane. To jest sportowy wóz. Poka jak ten sportowy wóz pod maską wygląda. O Jezu, jak ciężko chodzi. Czyli rzadko używany, czyli samochód bezawaryjny. No jest porządeczek. Fajny ten z tamtej epoki znaczek Volkswagena, że jest niebieski. No co, porządeczek. Schludnie to wygląda. Teleskopik jest. Pod maską 1.4, 75 koni, a tutaj można rozpędzić się do 70, więc ogień. Ła! No i cyk, 70 już jest. Fajniutko jedzie, ale się buja. Uuu. Powiem wam, że względem Audi A3 ten samochód ma zupełnie inny charakter. Jest bardziej miękki, troszeczkę wyżej się tutaj siedzi, a deska jest, mam wrażenie, niżej. No albo przez to, że wyżej siedzę po prostu. Troszkę gorzej trzymająca się w rękach kierownica, ale tak samo dobra skrzynia biegów, która jest bardzo precyzyjna i super przyjemnie się zmienia biegi. Układ kierowniczy taki sam jak w A3, przyjemny. Dobrze mi się tu siedzi. 60 na blat i zakręt. Fajnie. Elegancko drogi się trzyma. Oprócz tego, że słyszę tutaj któreś łożysko z tyłu, to jest całkiem cicho.
Fajnie redukcja się robi. Nie, ogólnie bardzo przyjemny samochód, ma spoko hamulce, spoko sprzęgło, które łatwo wyczuć. Silnik względnie dynamiczny, nie mogę mu nic zarzucić. Auto 20-letnie, zużyte, z dużym przebiegiem, ale ma charakter, jeździ się tym naprawdę jakoś. Można opisać jazdę, można ją poczuć. A te nowe samochody, czy Renault, Mercedes, Audi, Honda, wszystkie jeżdżą generalnie tak samo. Dlatego jaram się tymi starymi samochodami i właśnie, nawiązując do tego, zobaczcie, mój poprzedni film to Audi A3 8L, a to jest Golf 4, czyli można by powiedzieć, że to samo. Ale różnic jest naprawdę bardzo dużo, nawet w pozycji za kierownicą, nawet w charakterystyce zawieszenia. No, kiedyś samochody mocno się od siebie różniły, mimo że z tego samego koncernu. A teraz byle co, byle jak. Poskładać najlepiej z kartonu, z papieru by robili te samochody, jakby mogli. Zawieszenie jest dosyć głośne. O, teraz przejechaliśmy po gorszej jakości drodze i faktycznie zawieszenie wybiera nierówności głośno, chociaż komfortowo. Ten układ kierowniczy jest taki leciutki, a tym samochodem tak buja, taka łódeczka, pyk, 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 pyk. Zaraz powiecie, że jeżdżę niebezpiecznie. I cyk w lewika. Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że już powiedziałem to, co chciałem. A, jakieś podsumowanie o Golfie 4 by się przydało. Słuchajcie, względem Audi A3 8L Golf 4 różni się w zasadzie, oprócz tego, że troszeczkę inne jest wnętrze, to różni się w niuansach wykończeniem, ale najbardziej właśnie w pozycji za kierownicą. W Golfie siedzimy wyżej. I zawieszenie. Tutaj jest takie troszeczkę bardziej komfortowe, mam wrażenie, natomiast to może być tylko i wyłącznie takie wrażenie, nie? No bo nie sprawdzałem technikaliów, czy amortyzatory są takie same, czy wahacze są takie same, kurwa, po co to robić? Ja wam mówię o moich odczuciach i wydaje mi się, że ten samochód troszeczkę bardziej miękko amortyzuje nierówności, natomiast dużo bardziej jest słychać we wnętrzu, czyli takie jakby wyciszenie jest troszeczkę słabsze względem Audi A3. Naprawdę różnią te dwa samochody niuanse, a miałem też Seata Leona jedynkę, kupę lat temu, 1.9 110. Seat był najgorzej wykonany we wnętrzu, naprawdę Seat był wykonany praktycznie w 100% z plastiku. Natomiast Seatem mi się mega fajnie jeździło, bo ja miałem wersję Top Sport, czyli miałem taką fajną sportową kierownicę, takie głębokie kubły. No fajnie się nim jeździło. Ale wiecie, to są stare graty 20-letnie, więc tu kwestia zużycia, użycia. Tutaj mam benzynę, w Audi A3 miałem diesla, w swoim Leonie miałem diesla, ale mocniejszego niż w Audi A3. No to wiecie, to są niuanse. I zużycie jakby ma duże znaczenie na odbiór tego samochodu, więc kurwa panie, pierdolisz 3 po 3, powiedz do chuja, czy wolisz Golfa, czy A3. To wolę A3. No wolę A3, mimo że tamta nie była może super najlepsza, to jednak lepiej mi się w Audi A3 siedziało i ja jednak jestem rolnik i ja wolę samochód w gnoju jakoś. Benzyny mnie wkurzają, chyba że są w automacie, mają 300 koni, kurwa. To wtedy są fajne. A takie popierdółki 1.4, to wiecie, no to fajnie jeździ, bo obiektywnie stwierdzając, ten motorek 1.4 mało pali i spoko jeździ, nawet fajnie brzmi. Natomiast nie jest dla mnie, wolę jednak gnój, czyli 1.9. Nagadałem się, dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się zdrowo i bogato, obczajcie te pierdółki, Instagramy, TikToki. Na razie.